To się porobiło w internecie.
Tak, mega fajnie będzie jutro wszystkich spotkać na żywo. Uhu! Będzie taka przyjemna atmosfera.
Dobry wieczór.
Co się stało, bo ja nie wiem. Spokojnie, wszystko ci wytłumaczę. W internecie jak zawsze dzieje się dużo, ale nic się, drogi widzu, nie martw. Ja nazywam się Katarzyna Kasix-Paciorek i będę twoim przewodnikiem. Drama o pietruszkę. Rel. Ludzie, co ja tu robię? Mam 40 lat i wszedłem zobaczyć, jak skomentujesz jakiś głupi konflikt dwóch dziewczyn. Wiesz, co jest jeszcze zabawniejsze? Że ja mam 27 lat, te dziewczyny też mają po 27 lat. I jakoś nas wszystkich to interesuje. Mam 30 lat i też na to czekam. Oglądałam tylko część Woda Karoliny. Nie zdążyłam jeszcze obejrzeć całego. I teraz tak, czy mam oglądać od początku z wami i przewijamy, czy streścić wam to, co mówiła wcześniej i na YouTube masz odcinek u Karoliny jak coś?
Tego questa od żaby
O, to może tak zrobimy. Nie uczesana, zaklęcia, navcia, drama, navcia, drama, nieuczesana stopy, nieuczesana kik. Co to za wyszukiwanie? Moja szczera odpowiedź na dramę. Godzina filmu. Zastanawiałam się, czy przyspieszyć, ale <laughs> nie wiem, czy wtedy wszystko zrozumiemy. Przyspiesz, oglądałam i da się zrozumieć. Dobra. Na twoją odpowiedzialność, widzu. 1:25 spróbujmy. Navcia niepotrzebnie zaczęła z nieuczesaną.
Prawny, merytorycznie i zgodny z prawdą.
Dobra, to ja uważam inaczej. Uważam, że to Karolina zaczęła. Tak jakby co. Ja tak uważam, że Karolina zaczęła. Karolina nawet tutaj przyznała, że niepotrzebnie się tam wpierdzieliła. Więc akurat, tak jak ty zaczęłaś z Chappie Cherry, tak, to ja zaczęłam z Chappie Cherry. Karolina mogła zacząć, ale ona napisała na priv i zamknęła temat. Navcia szuka zaczepki i ciągle dogryzała przy dowolnej okazji. To też jest prawda. Z tym też się zgadzam. Ale jeżeli mamy być dokładni, to zacząć zaczęła Karolina. Jesteś stronnicza, bo Navcia to twoja BFF. Jest taka szansa, aczkolwiek będę starała się zachować pełen obiektywizm przy omawianiu tego konfliktu. Bo moim zdaniem zarówno Karolina w pewnych momentach źle postąpiła i nieuczesana Karolina i Navcia też w niektórych momentach źle postąpiła. I będę to punktować. Będę próbowała zrozumieć obie strony. Mam nadzieję, że w tym filmie, tak jak wczoraj mówiłam, że to będzie ten brakujący puzzle, żeby zrozumieć perspektywę Karoliny w tym wszystkim.
Pokazuje screenshoty na dowód, że stała się to rutyna na jej kanale, wyzywanie mnie.
O, Almette i Krystek. Pierdoliliście się w dramę. I co? Po co wam to? Ale ja nic złego nie napisałem. No a gdzie Krystek? I k***a Charlie. No i Charlie jeszcze jest w tej dramie.
Charlie pisze, nieuczesana na IG wstawiła swoje sukienki i nie wie, jak je wybrać. Nie mów nic o rudej, bo cię zwyzywa.
I to wszystko przez Charliego.
Rzeczywiście od dłuższego czasu jestem tam tematem, przejawiam się tylko i wyłącznie w negatywnych tematach.
I jeszcze ja tu jedną rzecz dodam, bo to chyba jest wycięte z jej woda. Karolina mówiła coś w stylu, że wiadomości widzów to są jakby słowa, za które streamer nie jest odpowiedzialny, ale ja uważam, że jest, To, na co pozwalasz swoim widzom na czacie, jeżeli pozwalasz na wyzywanie albo obrażanie w jakiś sposób, nie ukrócasz tego i nie banujesz, trochę to jest odzwierciedlenie też tego, co ty czujesz i to, jak ty prowadzisz streama. Więc tutaj streamer jest odpowiedzialny za swój czat. Nawet to jest w regulaminie transmisji, że streamer jest odpowiedzialny za swój czat, że on ma go moderować. Uważam tutaj, że streamer jest odpowiedzialny. Jeżeli zgadzamy się, jeżeli ja bym wam pozwalała na wyzywanie kogokolwiek, to przecież nawet nie muszę wam pozwalać, jakbym dawała wam przyzwolenie, pisalibyście to na czacie i ja bym tego nie ukrócała, to ja na to w jakiś sposób pozwalam. Więc streamer jest odpowiedzialny za swój czat. Taki mój take.
To będą do niej pasować, Krystek.
<laughs> A co Krystek śmiesznego napisał? Nieuczesana wybrała sobie ujowe sukienki jak na kohosta Antosi. Śmiesznie, śmiesznie.
Wszystko przez Krystka. Ban Krystek. Nakręca koło nienawiści. Moim zdaniem, jeżeli Karolina naprawdę wybrała brązową sukienkę zamiast tej białej, uważam, że ta biała była totalnie plus 100 miała w tej białej. Ta biała była najlepszym wyborem. Jeżeli faktycznie pójdzie w brązowej, to ja nie wiem. Biała najgorsza? No co ty, biała była najlepsza. Karo mówiła, że w białej nie pójdzie, bo ma te dni. A, ej, wydaje mi się, że wszystkim babom na Twitchu zsynchronizowały się okresy. Bo ja mam okres. Wiem, że chyba Menders też mówiła, że będzie mieć. Karolina ma. To mi się wydaje, że my się już zsynchronizowałyśmy. Za szósty miesiąc.
Że wsadzają nos w nie swoje sprawy.
Wsadzają nos nie swoje sprawy? No nie ukrywam, no mam tendencję, mam tendencję. Temat, który został tutaj poruszony, zawierał moją dobrą koleżankę, na której szczęściu, powodzeniu mi zależało. Dlatego tym bardziej ingerowałam, no tak.
Tu mamy przystanek numer 1. To jest bardzo ważny przystanek. Nieuczesana przyznała, że pieprzyła się na trzeciego tam, gdzie nie powinno.
Super dramka na wieczór.
To jest bardzo ważne.
Uważam, że bronienie swoich znajomych jest cechą piękną, której się nie wstydzę i którą pielęgnuję i będę pielęgnować dalej.
No i ja się tutaj z Karoliną nie zgodzę, bo tutaj jedyną osobą, którą zapytała o opinię Karoliny, była Menders, a nie Navcia. I Karolina zamiast odpisać do Menders i poprowadzić z nią rozmowę, ja uważam inaczej, bo, napisała do Navci, że źle doradza. I z jakiegoś powodu Karolina założyła, że tylko jej zależy na szczęściu Menders, a innym ludziom nie. A prawda jest taka, że i Karolinie, i Navci zależało na szczęściu Menders. To znów argument Navci, przecież Ruda ma prawo do wyrażania opinii. Tak, ale tu nie o to chodzi. Ten temat w ogóle Karoliny nie dotyczył. To jest po prostu między Navcią a Menders była rozmowa i była rozmowa między Menders a Nieuczesaną i tam też była rozmowa. I one nie musiały między sobą o tym rozmawiać. W sensie Karolina naskoczyła od razu na Navcię, że źle doradza komuś. I założyła, że Navcia miała złe intencje w stosunku do Menders. A Navcia nie miała złych intencji w stosunku do Menders. Tylko jej poradziła ze swojej perspektywy. I Karolina miała inną opinię.
Dostawałam dużo shotów, od kąśliwych tekstów, takich pstryczków, po zwykłe, klasyczne już mówienie o mnie niedojebana. No klasyk.
I tu uważam, że Navcia Tutaj uważam, że Natalia źle postąpiła. Powiedziałam jej to samo też wcześniej, że takie podgryzanie Karoliny, tym bardziej, że publika nie wie, dlaczego nie lubi Karoliny. I takie mówienie, albo ona jest fałszywa, albo ona jest taka, bez znania kontekstu. Bo dla mnie to nie było dziwne, bo ja znałam kontekst wcześniej, no nie? W sensie te wiadomości. Nie zwróciłam na to uwagi, co prawda, ale wiedziałam, że się gdzieś tam pożarły prywatnie, więc mówiłam, no wyjebane w to mam, nie? Więc dla mnie to nie było takie dziwne. Ale dla widza, dla odbiorców, dla publiki, takie podgryzanie sprawia, że Navcia wygląda na toksyczną, wredną, że źle to ją prezentuje, ale wiem też, jaka Navcia jest. Navcia się w język nie gryzie. Navcia jak ją coś wkurwia, to powie, to mi wkurwia. I czasami powie sobie niemiłą rzecz do kogoś, jak kogoś nie lubi. I też ma do tego prawo. Tylko żeby się też Natalia nie dziwiła, czemu ludzie ją odbierają jako taką toksyczną. To jest toksyczna i atencyjna. No ja tak nie uważam, żeby Navcia była toksyczna i atencyjna. Wiem, że jest bardziej wulgarna czasami i to podgryzanie, czy Karoliny, czy Diablesa, czy tam nawet Diablesa było nieintencjonalne, nie? Ale to podgryzanie przez ten cały czas, bez kontekstu, uważam za chujowe. Zmień stop klatkę. O Jezus, przepraszam. Tylko tu chciałam też zaznaczyć, że jak mamy punktację, to jest bardzo duży minus na koncie Natalii, że bez kontekstu po prostu te jej podgryzania wyglądają bardzo źle. I też nie pochwalam tego, że Natalia pozwalała na takie, nie że jebanie, tylko na takie stworzenie takiego bardzo negatywnego mema względem Karoliny, nie tłumacząc kontekstu, o co chodzi, bo też to by było wyciąganie prywaty, więc nie dziwię się, że tego nie wyciągnęła, o co chodzi, ale niepotrzebne to było, to było niepotrzebne Zarzut do Karoliny jest taki, że się wpierdoliła na trzeciego, gdzie nikt jej nie pytał. Zarzut do Natalii jest taki, że bezsensownie wyzywała Karolinę przez 1,5 roku. I wiecie, co jest najlepsze? Że obie powiedziały tak, zrobiłam to i to no niepotrzebnie na przykład się wpierdoliłam, albo niepotrzebnie ją wyzywałam. Czyli obie przyznały, że to, co źle zrobiły, to w sumie było niepotrzebne. Czyli de facto mogłyby stwierdzić, no to było niepotrzebne, to było niepotrzebne. Sorry, sorry. I iść. Ale nawet jeśli Karolina to zaczęła, to czemu ją wyzywa publicznie przez rok, zamiast zachować wszystko dla siebie? No tak, tu jest błąd Navci. Ale co niby Karolina złego zrobiła? Powiedziała swoje zdanie i prawdziwe, a ta idiotka Navcia ją wyzywa. Pierwsze to ty nie wyzywaj, bo tu nie ma żadnych idiotek. Są tylko piękne kobiety i widzowie. Więc nie wyzywamy nikogo. Co Nieuczesana źle zrobiła? No moim zdaniem Nieuczesana źle zrobiła to, że zamiast zapytać Navcię, ej, w sumie to z czego wynika, że mamy tak różne zdanie odnośnie tej twojej porady, to zaatakowała Navcię, mówiąc, że chcesz źle dla niej i że jesteś łe. Czemu Menel z ciebie o takie rzeczy nie pytała, tylko je? Menel się chyba wtedy mnie jeszcze bała i nie gadała chyba ze mną. A to jest jej błąd!
Pamiętajmy, że zarobki są zależne od naszych wyników, ale też naszego wizerunku.
Ba! Nasze zarobki mają też znaczenie odnośnie naszej płci. Dziewczyny zarabiają więcej na Twitchu.
Czemu Navcia odradza Storm Medię koleżance? Patrząc po Instagramie, miała współpracę jak Coca-Cola, Warka.
Energy. Jim Beam
I tutaj ważny disclaimer, który muszę wprowadzić. 90% współprac, które przytacza tutaj Karolina, nie pochodzą od Storm Medii i nie wynikają z tego, że Navcia była w Storm Medii. I to jest bardzo ważny element. Deal z Coca-Colą odbywał się przez agencję, w której wcześniej też był Kacper, który założył to CFA. Deal z Warką odbywał się przez We Are Fantasy. Deal przez Mentosa też się chyba przez Kacpra odbywał. Więc te współprace, o których Karolina będzie tu mówić, nie wynikają z tego, że Navcia była w Storm Medii. Ale przez to, że Navcia była w Storm Medii, to musiała pytać się Storm Medii o zgodę Storm Medii. I jak to wygląda? Kiedy masz agencję wyłącznościową, która ma wyłączność na twój wizerunek marketingowy, to wygląda to tak, że możesz przyjmować współpracę tylko od tej agencji. I jeżeli przyjdzie do mnie Mountain Dew, nawet do mnie prywatnie przyjdzie Mountain Dew i zapyta: Kasia, czy chcesz współpracować? Dajemy ci 10 tysięcy złotych. Ja muszę powiedzieć: przepraszam, nie piszcie do mnie, napiszcie do mojego menadżera. I muszę odsyłać takiego reklamodawcę do mojego menadżera i dopiero on podejmie decyzję, czy ja mogę wziąć w tym udział, czy nie, i zabierze sobie z tego procent. Albo nie. Różnie bywa. Czasami se zabierze, czasami nie. Bez sens. No właśnie. Więc większość tych współprac, które miała Natalia, wynikały z tego, że była już znana na rynku marketingowym i ludzie chcieli ją do współpracy, a nie z tego, że to Storm Media jej załatwiała tę współpracę. Dlatego Navcia stwierdziła, że nie opłaca jej się być w Storm Medii i z tej Storm Medii odeszła. I wrażenie jej jako mniejszej, średniej streamerki było takie, że sama ma większą szansę załatwić sobie współpracę niż przez Storm Medię, oddając jej procent. Więc kiedy Menders przyszła do niej po radę, powiedziała jej: słuchaj, no w Storm Medii są duzi streamerzy i raczej nie masz tam szansy na współpracę. Polecam ci odezwać się do mniejszej agencji. I Natalia, Navcia, poleciła w tym współpracę z menadżerem i agencją Karoliny, CFA, z tym Kacprem. Więc gdyby Nieuczesana i Navcia, gdyby porównały swoje wrażenia odnośnie agencji, zrozumiałyby się i by się rozeszły. I to tyle. Nie zrozumiałyby się. No, wydaje mi się, że układance Karoliny tutaj brakuje jedynie tego, żeby wiedzieć, żeby dostać obraz Natalii, brakuje wiedzieć tego, że te współprace nie były załatwione przez Storm Medię. Że Storm Media wyraziła jedynie zgodę na to, żeby Navcia wzięła udział w tych kampaniach, bo nie były organizowane przez tą agencję. Ale czemu odradzała tą agencję? No bo w tej agencji to jest duża agencja i jest tam dużo dużych streamerów, no nie? I mniejsi streamerzy mogą liczyć jedynie na współpracę takie jak skrzynki, jak World of Tanks, jakieś Pirate Swap, te Te firmy mogą tam się nimi zainteresować. W sensie oni tam są wtedy wrzucani w pakiet i tylko takie współprace dostają. Wszystkie inne deale bardzo często załatwiają sobie streamerzy sami, a nie ta agencja. Mniejsi streamerzy, o to mi chodzi. I lepiej brać współpracę z agencją małym streamerom, czy serio lepiej wejść na ITM? Oczywiście, że najlepiej wejść na ITM. Nie, tak szczerze, dla małych twórców, jeżeli ktoś chce takie grupowe współprace jak skrzynki, te takie portfele i tak dalej, to spoko, to wtedy taka agencja jest git, ale Menders w rozmowie z Natalią zaznaczyła, że ona nie chce skrzynek, więc Natalia wiedziała, że poza skrzynkami Menders nie może tam liczyć na wiele współprac i zarekomendowała inną agencję. No dobrze, rozumiem, że nieuczesana źle Navcie zrozumiała, tylko dogryzającej, cisnącej po nieuczesanej Navci to nadal nie tłumaczy. To jej nie tłumaczy z tego. To źle zrobiła Natalia. Niepotrzebnie dogryzała jej przez ten cały czas, tym bardziej publicznie, gdzie publika nie znała kontekstu. No to było chujowe, to było niepotrzebne. To, że obie miały dwie różne opinie na dany temat, a tutaj chuj znaczenia i po prostu między nimi jest duży kwas i się nie lubią, a to, że się poróżniły, było zapalnikiem, to też rel. Mi się po prostu wydaje, że one się tak po ludzku nie lubiły, że one są zbyt różnymi ludźmi i one nie dążyły do zrozumienia się między sobą. Tak jak Xen i Ortiz? Trochę tak, trochę tak, trochę jak Xen i Ortiz. Inną czakrę mają, no, coś takiego. Nie muszą się lubić, ale powinny się szanować. To też prawda. Ja bym właśnie chciała, żeby to do tego doszło, żeby będą się tolerować, szanować, mogą się nie lubić, ale powinny obie, powinny się tutaj zachować z klasą i zauważyć swoje błędy, bo każda z nich popełniła błędy i powinny się zachować z klasą i się po prostu koegzystować, tolerować, nie pogodzić, bo one się nie muszą godzić, nie muszą się przepraszać, nie muszą się lubić, bo się nie wszyscy, nigdy nie będzie tak, że się wszyscy ludzie będą lubić. Powinny umieć żyć na tym łez padole ze świadomością, że istnieje taka druga. To Navcia nie umie koegzystować, bo on podgryzała od roku. To też prawda.
Stormedia po pierwsze jest sprawdzona od lat na rynku, wiele osób tam jest, wiemy od środka, jak to wygląda, mamy dosłownie chłopaka w niej, chyba wiem, co się dzieje.
I ja mając chłopaka w Stormedii też bym ją odradzała. No to jest agencja, przy której było dużo kontrowersji, bo była zaangażowana w dużym stopniu w Kidropa, który został ostatecznie zbanowany. To jest taka agencja, bym powiedziała, dla odważniejszych wizerunkowo twórców. Może tak ładnie powiedziane. Weekendowy kurs unikania pozwów Zacha, nie? I też jeżeli Karolina twierdzi, że Stormedia jest taka super, to czemu też ona nie jest w Stormedii? Bo to też jest...
Po drugie, większość znajomych jej jest, znajomych naszych, znajomych koleżanki. Oni mogą jakoś współpracować, mówić, ej, a weźmiesz tę koleżankę też do tej współpracy?
I tutaj jeszcze jeden disclaimer. Ja osobiście mam trochę wpływu na to, kogo się wybierze do współpracy. Bo to ja na przykład tworzę briefy i jeżeli przychodzi do mnie Coca-Cola i mówi, chcemy fajnych streamerów, to ja wskazuję piątkę na przykład fajnych streamerów, z którymi dobrze się współpracuje i którzy są odpowiedni dla tego reklamodawcy. I to ja jako właściciel agencji mam taki wpływ, ale inni streamerzy nie Spotkałam się chyba z tym, żeby ktoś do klienta powiedział, a weź jeszcze tego streamera, bo się z nim fajnie współpracuje. Nie spotkałam się z tym w życiu. To jest moja jakby tutaj perspektywa. W życiu się z tym nie spotkałam, żeby jeden streamer powiedział, weź drugiego streamera do współpracy. Z tym się nie spotkałam akurat.
I czemu odebrałam to za próbę podkopania naszej wspólnej koleżanki? Po pierwsze, nie wiesz, jak się wycenić, oferować.
Jak się wycenić? Zapytajmy internet. Influence that matters. Jak się wycenić, żeby nie stracić? Popa. Wiedza jest. Wystarczy po nią sięgnąć. Ja zawsze mówiłam, jak przychodził mały streamer, nie wiesz, jak się wycenić, napisz do mnie. Pomogę ci. Jestem tu już długo. I to nie jest tajemna wiedza, jak się wyceniać. Rozumiem, że niektórych może to przytłaczać i mogą nie znać swojej wartości, ale musisz znać swoją wartość, będąc na tym rynku. I ile osób po wyjściu na przykład ze Stormedi czy z innej agencji, gdzie się nie zajmowali swoimi wycenami, przychodzą i mówią: ej Kasia, w sumie jestem na tym rynku w chuj lat, ale nie mam pojęcia, ile mogę za ten post powiedzieć. A ta Menders jest zadowolona ze Stormedi, bo w sumie to by wiele wyjaśniało, kto dobrze doradził. Ja nie wiem, czy ona jest w Stormedi nawet. Nie sprawdzałam tego. Jest, biedna Menders. Ma chyba współpracę ze SteelSeries. Mi napisała, że jest zadowolona. No to fajnie. Karolina, czy ty znasz fakt o tym, że Navcia odradziła Stormedi, ale poleciła agencję twoją, tą CFA, Kacpra? Znasz ten fakt, czy nie? Była mowa tylko o odradzaniu Stormedi. No, ale Navcia powiedziała, że mniejsza agencja, gdzie lepiej się nią zajmą, będzie dla niej lepsza. A mi mówiła, że nie do końca oraz nie chciała, żeby wychodziła ta informacja, ponieważ nie chciała mieć problemu ze Stormedią.
Człowiek z pracy wraca, a tu takie coś.
Jeden rabin powie tak, jeden rabin powie nie. Dziewczyny, ja apeluję. Navcia doradziła po swojemu. Karolina się uznała, że ona źle doradziła. I niepotrzebnie Karolina moim zdaniem wjechałaś w Natalię, mówiąc, że na pewno jej nie zależy na dobru Menders, znaczy koleżanki. Ale Natalii też zależało na dobrze koleżanki. Obu wam zależało na dobru koleżanki. Natalia, ty źle zrobiłaś, że podgryzałaś. Wiem, że taka jesteś, że jak ktoś cię wkurzy, to się nie umiesz ugryźć w język. Ale to źle zrobiłaś. Przykrość zrobiłaś Karolinie.
Pomysł na rozwiązanie 1 na 1.
A Karolina, ty zrobiłaś przykrość Navci, zakładając, że ona ma złe niecne intencje. Tak, przyznałam to dziś. I Karolina przyznała dziś, że się wpierdoliła na trzecią. Więc obie przyznałyście, że trochę źle zrobiłyście. Ten konflikt, same dobrze wiecie, że jest wyolbrzymiony w chuj. Nie musicie się lubić, ani się przepraszać, ale odpowiedzieć sobie na cześć i żebyście obie wyszły jako porządne baby z tego, to powinnyście sobie cześć odpowiedzieć i koegzystować ze sobą. Ja też nie chcę wybierać, do którego lobby na Among Usa przyjdę, bo tu będzie Natalia, tu będzie Karolina, no. I myślę, że Menders w tym wszystkim też jest postawiona w bardzo chujowej sytuacji. Wydaje mi się, że obie się nie lubicie. I uwaga, nie polubicie się. Jesteście bardzo różnymi osobami o bardzo różnych charakterach. Ale powinnyście obie zachować się z klasą. I o to tylko proszę, żebyście zachowały się z klasą. Takie przerzucanie się gównem po pokoju jednej drugiej nie przyniesie nic dobrego. I jak same powiedziałyście, to jest bez sensu. To jest bez sensu drama. Bez sensu drama. O, jeszcze wam dołożę. Baby, bądźmy lepsze od facetów. Nie Bądźcie tak jak Ortiz z Xenem. Pokażmy, że kobiety mogą wyjść z tego lepiej.
A jakby na
Czyli jak w sumie? Ortiz, nie chodzi o ciebie w ogóle, idź stąd! Ja pierdolę.
Jak zobaczycie, że nagle na Twitchu 50 osób zaczyna jeść crunchipsy, to nie jest tak, że bardzo dobry smak wyszedł, tylko jest pakiet streamerów, pakiet twórców internetowych, którzy są wrzucani do jednej kampanii.
Tak, i Stormedi są takie pakiety twórców wrzucani, ale tylko do współprac, które nie są do końca family friendly. Czyli, znaczy family friendly, no są grupowe takie pakiety na popularne współprace właśnie jak skrzynki, jak te strony do wymiany tych skinów, te takie na przykład World of Tanks. Taki jest pakiet twórców. Na takie rzeczy są pakiety twórców. I na nic innego nie ma pakietów twórców. Nie sprzedają się takie pakiety. Każdy walczy o swoją stawkę. No i też trzeba tą stawkę znać. Więc ja na przykład z Natanem, który wchodził też w świat streamingu, prawda? Ja miałam z nim, siedziałam z nim godzinę i mu to wszystko kurwa tłumaczyłam. Co, ile kosztuje, jak to wszystko działa, jak to wyliczyć, ile za co, za co, za to i za to i za to. To jest wiedza, którą każdy na tym rynku moim zdaniem powinien mieć. To jest tak, jakbyś poszedł do pracy i nie wiedział, ile masz policzyć sobie na pensję.
Navcia również odradzała koleżance skrzynki, ale po tygodniu sama je miała.
Do tego też nie rozumiem argumentu. W sensie nie wiem, co to za argument w tym przypadku. Że hipokryzja, ale to jest tak, jakby Navcia była w Fame MMA i poszłaby na przykład znowu do Fame MMA i powiedziała mi: Kasia, nie idź do Fame MMA, ty się tam na przykład nie nadajesz, ten świat byłby nie dla ciebie. Ale Menders jest family friendly. No Menders jest family friendly, dlatego dla niej bardziej opłaca się nie mieć skrzynek i nie robić skrzynek, bo Paint. Tu są współpracę skrzynki.
Siema Kasia.
Tu są współprace family friendly. I tutaj na przykład są właśnie skrzynki, tu będzie Fame MMA, tu będzie, nie wiem, alkohol, tu będą jakieś strony do wymiany skinów, tu będzie Coca-Cola, tu będą skrzynki. Durex jest tu, G2 też by było tu, Kinguin też by było tu, chipsy. Chipsy byłyby tu. Chipsy. Zależy też od marki. Apple byłoby tu, Samsung jest tu, Orbit też jest tu, Betclic i Fortuna, Bookmacherka jest tu, GBS też jest tu.
Jedna współpraca czytaj skrzynki oddaje 50 współprac Family Friendly XD.
To prawda, jest tak, że ja staram się mieć bardziej family friendly wizerunek niż Remek. To jest Remek, to jest Kasia. Ja się staram być bardziej family friendly od Remka. Taki mam o sobie przynajmniej mój wewnętrzny PR, tak mi mówi. Ja mam na przykład 5 współprac w miesiącu. Remek będzie miał 2. Remek zarobi ode mnie więcej, mimo że ja zrobię więcej współprac. Tak to wygląda. A ty śpisz spokojniej? Tak, ja se śpię spokojniej. Znaczy Remek też śpi bardzo spokojnie. No, więc podejmując współpracę z niektórymi podmiotami, możesz sprawić, że wykluczysz sobie dużą pulę współprac. Że to są współprace, do których nie będziesz w ogóle brany pod uwagę. Dlatego warto się zastanowić. Ja na przykład bardzo się cieszę, że miałam współpracę z Adidasem, miałam współpracę z Colą, miałam współpracę z Netflixem. To są takie fajne firmy, z którymi ja bym chciała współpracować. To są takie firmy, które lubię, nie? Że to jest takie wow, byłam w reklamie Adidasa. To mi sprawia przyjemność, nie? Takie rzeczy. Rockstar Top, No z Rockstarem mieliśmy dogadaną współpracę, a potem dostałam udaru i trochę było dziwnie promować energetyka po udarze, więc to mieliśmy takie... Udar jest w innej kategorii, tak. Udar jest w takiej kategorii, to jest udar. Udar eliminuje część współprac. Nawet w miesiącu, kiedy dostałam udaru, miałam mieć współpracę. I to była firma od płatków śniadaniowych. Mieliśmy współpracować z płatkami śniadaniowymi. I się wycofali ze współpracy, bo dostałam udaru. To był ich argument. Więc są wykluczenia. Więc gdyby Menders zapytała mnie o radę, to bym jej powiedziała, że mając wizerunek family friendly, możesz liczyć na bardzo fajne współpracę i jeżeli chcesz łatwe pieniądze, to idź w skrzynki, ale jeżeli chcesz fajne współpracę robić, to bez skrzynek będziesz miała większą szansę na tę współpracę. Współpraca z ZUS? Ej, współpracowałabym z ZUS-em. W barter, tak. Wzięłabym ZUS w barter i do końca życia nie płaciłabym ZUS-u. To by była najlepsza współpraca ever. Zwolniona do końca życia z ZUS-u.
Agencja Aharo nie jest na rynku jak Storm Media nie wiadomo ile lat, jest to względnie dosyć nowa, ale prężnie rozwijająca się.
No i tutaj też mam pytanie do Karoliny. To dlaczego nie poleciła Menders agencji właśnie Aharo z rodzinną, mniejszą atmosferą, w której Menders miałaby większą szansę na współpracę? Poleciła? Dobra, czyli zarówno Navcia, jak i Nieuczesana poradziły tą samą agencję. To gdzie jest problem teraz? Bo Navcia też powiedziała Menders, żeby wybrała tamtą agencję. Ja pierdolę, idę sikać.
Hej Navcia, widziałam streama, więc pomyślałam, że napiszę prywatnie. Wywnioskowałam, oby błędnie, że jesteś fałszywą osobą.
I tutaj jest to, co mówiłam, że jeżeli tak wyglądała pierwsza wiadomość Karoliny do Natalii, to no Karolina w pierwszej wiadomości, w pierwszym zdaniu tej pierwszej wiadomości, drugim, no poniekąd zaatakowała Natalię, że jest fałszywa. Natalia tak to odebrała.
Piko przesyła 10 zł.
Zahaczyłam o znajomych Navci, że według mnie rzeczywiście kręci się tam, gdzie są duże zasięgi.
Dziwny jest dla mnie wniosek logiczny idący z tym, że Navcia ma dużo znajomych, to znaczy, że jest fałszywa. W sensie nie widzę połączenia między tymi dwoma sprawami. Każdy tą wiadomość Karoliny może interpretować inaczej. Natalia odebrała ją jako atak. Karolina odebrała ją jako chęć wyciągnięcia ręki i załatwienia sprawy prywatnie. Ja odbieram ją jako dziwną wiadomość, którą cieszę się, że nie jest do mnie. Że to jakbym dostała taką wiadomość, to żebym się wkurwiła. No ja chyba też tą wiadomość bym odebrała jako atak po prostu, no. Ta wiadomość nie ma na celu wyprostowania czegoś, tylko no mówię ci, dlaczego cię nie lubię. Ja tak odbieram tą wiadomość. To jest wiadomość typu, no nie lubię cię i teraz ci powiem za co. To nie jest na zasadzie, ja uważam tak, ale popraw mnie, tylko to jest nie lubię cię i to jest mój powód, więc zostaw mnie w spokoju.
Rok kosy nie wynika z tego, że ona źle doradziła, a uważa, że dobrze, a chodzi o to, że zabolało ją, że wytknęłam jej to, że kręci się wokół każdej dużej osoby, niezależnie od jej charakteru, humoru, stylu bycia.
Tak! Tak! Dokładnie tak! Rok Nieuczesanej przez Navcię wynika z tego, że ją zabolało to, że powiedziałeś, że jest fałszywa i że zadaje się z ludźmi tylko dla zasięgów. Tak, dokładnie tak jest. Tak, to prawda.
Powiedziałeś, że Navcia jest po stronie, która ma więcej widzów? Nie mówię, nie powiedziałam tego. Powiedziałam, że Navcia również może się kierować też po części tym.
To jest dziwne. Powiedziała niemiło na streamie do Navci, że kieruje się liczbą znajomych, liczbą widzów dobierając sobie znajomych. Robimy timeline paint, tak. 08 23. Tutaj jest nieuczesana na streamie, bo to też jest ważne. Na streamie. Mówi, że Navcia dobiera sobie przyjaciół pod zasięgi. Później jest koleżanka incydent. Nie znam daty, ale jest później. Więc jest koleżanka incydent, w którym Navcia doradza jedno, a nieuczesana doradza drugie. Później nieuczesana pisze do Navci, dlaczego jej nie lubi. Tutaj jest dlaczego jej nie lubi. Później mamy okres 1,5 roku, gdzie Navcia jest passive aggressive albo wyzywa Karolinę. I tutaj czara goryczy się przebrała dla Diables. Ja to tak rozumiem.
Ej, dobra ludziska, ale nie wyzywajcie po wyglądzie, bo to nie wypada, poza tym lekka hipokryzja, jak krytykujecie kogoś, że nie jest zbyt urodziwy i siedzicie tu dalej i słuchacie Kasi Aha.
Słucham? Kot mnie woła, muszę iść. To jest tak koperkowa kurwa afera, która de facto powinna się rozejść dawno temu, ale panie z jakiegoś powodu czują do siebie, nie czują do siebie mięty, czują do siebie dużo niechęci. Po pierwsze, to wygląda, jakby każda z nich szukała pretekstu do nielubienia tej drugiej, a mogą się po prostu nie lubić.